Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się silnią, pojęciem silni i jakimiś prostymi zadaniami do, jej dotyczącymi. Co to jest w ogóle silnia? Często można spotkać się w podręcznikach czy coś w takim stylu z takim czymś, takim zadankiem, gdzie pisze oblicz wykrzyknik. No i nie wiadomo, o co chodzi. Wykrzyknik jest to właśnie w matematyce silnia. Na przykładzie jeden silnia to się równa jeden. Jeszcze może nie wszystko wiadomo, ale już dwa silnia to się równa jeden razy dwa. To się równa dwa. Czyli silnia jest to zawsze od jedynki każda liczba pomnożona przez kolejną aż do liczby, która stoi przed znakiem wykrzyknika, czyli znakiem silni. Czyli dla trójki jest to właśnie lecąc od jedynki jeden razy dwa razy trzy. Kończę na tej samej liczbie, która jest przed znakiem silni. Czyli sześć, tak? dwa razy trzy razy jeden. Dalej cztery silnia to jest jeden razy dwa razy trzy razy cztery i tyle. cztery razy trzy dwanaście razy dwa dwadzieścia cztery. pięć silnia jeden razy dwa razy trzy razy cztery i razy pięć. To się równa pięć razy cztery dwadzieścia razy trzy sześćdziesiąt razy dwa sto dwadzieścia. Tak? Już trochę jaśniej? Dobra. Yy, lećmy dalej. Wiele jest zadań takich typu mamy na przykład cztery silnia przez pięć silnia. I jak to obliczyć? Mógłbyś sobie to zrobić tak. jeden razy dwa razy trzy razy cztery przez jeden razy dwa razy trzy razy cztery razy pięć i po prostu wziąć sobie, skrócić to wszystko i wyszłoby Ci, że to jest jedna piąta. Tak? Ok, fajny sposób, ale co jeżeli bym zrobił dwadzieścia trzy silnia przez dwadzieścia cztery silnia? Co, pisałbyś teraz do dwudziestu trzech wszystkie liczby? No właśnie, więc wygląda to w ten sposób, że dwadzieścia trzy silnia przez... I teraz patrz, dwadzieścia cztery silnia to nic innego jak dwadzieścia trzy silnia razy dwadzieścia cztery. Tak? No spójrz. Wynikiem tutaj cztery silnia jest dwadzieścia cztery. cztery silnia to jest dwadzieścia cztery. A pięć silnia to byłoby cztery silnia razy pięć. Tak? Według tego, co tu mówię. Czyli dwadzieścia cztery razy pięć powinno się równać sto dwadzieścia. I rzeczywiście tyle właśnie wynosi ta nasza silnia.
A więc zapisujemy to sobie tutaj dwadzieścia trzy silnia razy dwadzieścia cztery. No i bardzo prosto tutaj nam się skróci to i zostaje nam jedna dwudziesta czwarta. Dalej jakieś przykłady. dziewięćdziesiąt silnia przez osiemdziesiąt dziewięć silnia. To się równa. No i wiadomo, robimy sobie osiemdziesiąt dziewięć silnia razy dziewięćdziesiąt przez osiemdziesiąt dziewięć silnia. To nam się skróci i zostaje nam, że to jest całe dziewięćdziesiąt. Ale mogą być takie przykłady, gdzie niestety będzie trochę więcej liczenia. Na przykład byłoby dziewięćdziesiąt silnia, ale przez osiemdziesiąt osiem silnia. No i wtedy wiemy, że osiemdziesiąt osiem silnia, jeżeli by do niej doda-, y, dodać iloczyn, czyli pomnożyć osiemdziesiąt dziewięć razy dziewięćdziesiąt, to nam da naszą dziewięćdziesiąt silnia. Czyli piszemy osiemdziesiąt osiem silnia razy osiemdziesiąt dziewięć razy dziewięćdziesiąt przez osiemdziesiąt osiem silnia. Tutaj skracamy sobie. No i zostaje nam osiemdziesiąt dziewięć razy dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt razy osiemdziesiąt dziewięć, zero, dziewięć razy dziewięć, osiemdziesiąt jeden, zero, no i dziewięć razy osiem jest siedemdziesiąt dwa, dwa, siedem, zero, zero, osiem, dziewięć w zasadzie, dziewięć, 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 bo o jedynce zapomniałem. Czyli to jest wynik dziewięćset. Zróbmy może jeszcze jakieś takie przykłady. trzydzieści cztery silnia przez trzydzieści jeden silnia. To się równa trzydzieści jeden silnia razy trzydzieści dwa razy trzydzieści trzy razy trzydzieści cztery. Niektórzy nauczyciele pozwalają nam zostawiać to w takich właśnie formach, z tego względu, żeby nie trzeba było sobie tego liczyć, prawda? Bo to zawsze można się pomylić, czy coś w tym stylu. trzydzieści dwa razy trzydzieści trzy razy trzydzieści cztery, sześć, dziewięć, sześć, dziewięć, sześć, pięć, zero, tysiąc pięćdziesiąt sześć, trzydzieści cztery, cztery, dwa, dwadzieścia dwa, dwa, cztery, osiemnaście, piętnaście, szesnaście, jeden, trzy, pięć, zero, dziewięć, pięć, trzy. Czyli wynikiem jest trzydzieści pięć tysięcy dziewięćset pięć. Tak, to chyba z takich przykładów łatwiejszych.
No i tak jak mówię, mogą się pojawić takie też trudniejsze przykłady typu sto silnia przez dziewięćdziesiąt silnia, tak? No to po prostu zostawiamy sobie to w takim zapisie, że robimy dziewięćdziesiąt silnia razy dziewięćdziesiąt jeden razy dziewięćdziesiąt dwa razy sto przez dziewięćdziesiąt silnia. No i wszyscy są zadowoleni, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Mam nadzieję, że się przydało. Subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach ewentualnie, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach i do usłyszenia. Dzięki, cześć!